Muszę rzucać gwiazdkami ninja, aż dostanę się do ostatniego świata, czyli nieba, bo czeka tutaj super nagroda. Ciekawy jestem, co tam jest. Musimy się tam dostać, ale najpierw potrzebujemy sto siły. Już chyba rzucam odpowiednio dobrze. I teraz możemy rzucić swoją gwiazdką. Stajemy tutaj, uwaga, dobrze rzućmy. Leci! I mamy pierwszego wina. Potrzebuję jeszcze więcej. Dawaj, dawaj mi tu. Teraz jak mam sześć, patrzcie. Otwieram jajco. Dawaj dobre, dobrego zwierzaka mi proszę dać. No, dobry piesio. Niestety jest najgorszy, ale będę go kochał jak swojego. I mamy razy półtora już, czyli jak ćwiczymy, to dostajemy jeszcze więcej. Dostaję już po trzy. Dobra, ale jak już teraz mamy dwieście siły, to na pewno trafię dalej. Uwaga, dorzucę do tego celu. Wow! Dwa winy naraz dostałem. Pierwszy i drugi. A jak mam dziesięć, mogę normalnie dwa zwierzątki. Halo, ja chcę już iść dalej. Ja potrzebuję iść tutaj. Do nieba potrzebuję wejść. Aha, potrzebuję trzysta pucharków. <laughs> Ja muszę teraz na pety wydać. Dobra, pierwszy. Epicki króliś! Kocham cię! I drugi, kotek. Króliś miał pięć! To ile ja teraz będę dał? dziesięć zamiast dwóch, ale elegancko! Czyli teraz od trzystu będę dostawał po trzydzieści jeden! Ło matko! I jeszcze dostałem kółeczko do zakręcenia. No, dawać mi tu dobre. Zakręcimy razem, ja tu klikam spina, wy klikacie teraz suba z dzwonem. Uwaga, uwaga, trzy, dwa, jeden! I uwaga, co wyklikaliśmy, widzowie? tysiąc dwieście pięćdziesiąt siły! Od razu tu wskoczyłem, po pięćdziesiąt dostajemy. Patrzcie, mamy trzy tysiące siły zara. To teraz uwaga, zobaczmy, dokąd dorzucimy. Patrzcie, jak leci w samą tarczę! dwadzieścia siedem winów! Ale jazda! Dojdziemy do nieba! Kolejne jajco jest za dwadzieścia pięć. Dobra, dawaj to. Chomiś! A po chomisiu? Też chomiś. A ile ma chomiś? Nie no, dwa i pół, serio. To królik tu był lepszy. Ale teraz jak zdobędę trzysta pucharków, to normalnie możemy stąd wyjść. No to easy po trzysta puchsów. A tu jeszcze gifty dostałem. sto pięćdziesiąt, dziesięć, dwadzieścia pięć. Co tu się dzieje? Dobra, jazda. Mamy trzysta, stop! Nie rzucaj już. I idziemy do kolejnej krainy. O nie, oni mówią, że siły niby szesnaście tysięcy trzeba? Ja mam trzy. Dobra, głupoty gadają. Idziemy tu za trzysta. Ale pięknie tutaj jest. Czyli już jesteśmy w pustyni, ale ja muszę dotrzeć do tego nieba! Kolejnego spina dostałem. Dobra, to teraz udowodnię im, że nie potrzebuję więcej siły. sto pięćdziesiąt pucharków, proszę bardzo. I teraz normalnie rzucam na sto procent. I patrzcie, jak leci!
Dobra, przynajmniej mamy dostęp do lepszych petów. Niebieski ptasio! Dawaj drugiego. No i dobra, mamy wielbłąda. A epicki ptasio siedemnaście razy. Czyli było tu osiemdziesiąt, a teraz dwieście piętnaście. I za dwadzieścia tysięcy możemy w pandę rzucać. Dawaj, dawaj, rzucaj Cebulson, rzucaj Cebulson. I teraz normalnie dwadzieścia tysięcy i w pandziaka. Zobaczmy, jak teraz daleko rzucimy. Uwaga. O, już ile winów tutaj jest, co się dzieje, ale piękniusio. Musimy szybciej poćwiczyć. Mamy kolejnego gifta. pięćset siły. A tutaj jest ekskluzywne jajco za dwieście pięćdziesiąt robuxów. Ale tutaj za dwieście pięćdziesiąt mamy ekskluzywne jajo, tysiąc winów i potki. No coś mi mówi, że to się opłaca. Dawaj to, cwaniaczku. Starter paka za dwieście pięćdziesiąt normalnie trzeba wziąć. Jajco mi się otwiera! Ekskluzywny Ninja Master! A tu by... Ten miał razy siedemdziesiąt pięć, a mi się trafił ten pięcioprocentowy. I teraz jak dostaję dziewięćset dwadzieścia cztery, to go założę i dostaję po dziewięć tysięcy! Co tu się właśnie stało? Mam pięćset tysięcy siły prawie. Dobra, no już teraz mam. To ja teraz jak pójdę rzucać, patrzcie na to, co się dzieje. I cyk, sto winów! A tutaj kolejna... Nie, nie wierzę. Kolejna kraina, trzysta tysięcy powera, ja już mam pięćset i półtora tysiąca pucharków. To wystarczy tylko jeszcze cztery razy rzucić. I normalnie idź, idziemy już dalej do dżungli. Ja cię nie wierzę, co się dzieje. Tak! Dżungla się otwiera, w końcu jesteśmy coraz bliżej nieba. Ale elegancko. Czyli tu już dostajemy po dziewiętnaście tysięcy dziewięćset. A jak daleko rzucimy? I ile winów? trzysta osiemdziesiąt. Muszę zobaczyć, jakie pety są tutaj. Za osiemset czterdzieści dziewięć. Czyli musimy sobie tutaj jeszcze rzucić. I teraz możemy iść otworzyć to jajco. Ja zobaczę zaraz, co tutaj wyleci dobrego. Uwaga! Okej, panda i panda ma dziesięć. <laughs> dziesięć. A ja zapomniałem, że w tym starter packu jeszcze potiony były. Power, winy, szczęście. O ja cię kręcę, co się teraz będzie działo. Tu pucharki, idziemy ćwiczyć. Po trzydzieści dziewięć tysięcy dziewięćset. Aha. I już zmieniliśmy kolejną tarczę treningową. A jeszcze Rebirth tutaj, patrzcie co nam daje. dziesięć procent siły. Dawaj, jeszcze, jeszcze. Już miałem milion. Dobra, odrobię.
O, odrobiłem! No to z trzema milionami siły zobaczmy, dokąd trafimy. Uwaga, czy dokończymy do ko- Jest! Doleciało do końca! Bardzo dobrze, ale to leci dwa tysiące winów, co się dzieje? A potrzebujemy siedemnaście tysięcy, żeby tam pójść. Dobra, rzucamy do siedemnastu tysięcy. Dobra, nawet się zagapiłem, mam już dwadzieścia tysięcy. I teraz możemy iść do zimowy zone. Dawaj to! Oczywiście, że otwieramy zimę. O, skrzynka darmowa! <gasps> Ze dwa power potki dostałem. I teraz ciach! Chciałem w bałwana, nie w pandę. Ciach w bałwana! Ciach! O, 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 trzeba dobrze stanąć. Tu, tu, tu. I w bałwana! <laughs> Dobrze ci tak, bałwan. Czy tutaj, w ogóle ile tutaj winów? Uwaga, lecą, lecą, lecą. Trzy tysiące, a jeszcze nie doleciało do końca. A za cztery i pół mamy jajco. Zimowe jajco. Ciekawe, co takiego poleci. Husky, który ma badziewie, na pewno badziewie. On ma szesnaście, ty? Hehe. Mój ninja ma dwieście pięćdziesiąt. Dobra, ćwiczymy, otwieramy kółeczko. Te kółeczko i tak już nam nic nie da. Ale jesteśmy coraz bliżej ostatniej krainy. Aha, ile ja już mam siły? dwadzieścia milionów prawie? Dobra, już mam dwadzieścia. A ile potrzeba na tamtą krainę? <gasps> sto siedemdziesiąt pięć? Ty chamie! I osiemdziesiąt tysięcy winów, oszaleli. A ile tu dostaję za jednego? O, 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 o! osiem tysięcy! Dobra, easy! Wystarczy dziesięć razy walnąć i tam wchodzimy. I mnie nie obchodzi, że trzeba trzysta milionów. Nie obchodzi mnie to! Ja mam dwadzieścia i ja sobie poradzę. Mam już sto dwadzieścia trzy tysiące, dobrze! Przynajmniej kolejne jajo kupimy. No i co, sto siedemdziesiąt pięć, easy. Nie boję się was, wchodzę tu. I teraz co? Jajco. Normalnie idę, tutaj było max sześćset dwadzieścia dziewięć tysięcy, a ja tu już dostaję osiemset siedemdziesiąt cztery tysiące. Easy! Zoro, zoro, co to jest razy dwieście power? Co? dziewięćset dziewięćdziesiąt... Ole, oszaleli. Za drogie. Ale tu są kolejne bronie. Moje jest razy jeden, ale mamy czterdzieści trzy tysiące, to mogę kupić razy dziesięć. Dawaj to. I teraz osiem milionów? Ja się pomyliłem. To jest razy osiemset tysięcy. Zmieniłem broń. osiem milionów! Jazda z dzisiu! Lecisz, Cebulsonn! Ale teraz leci. Wow. I już zmieniłem na kolejny, ale jaja. Najlepszy jest razy trzydzieści trzy. Aha, a ten za Robuxy jest dwieście. Uhuhu. Czyli on powinien być gdzieś tu, ale go tu nie ma. O, dwa zakręconka. Zakręćmy se, zakręćmy. Może wyleci O P P.
Chociaż ja do tego szczęścia to nigdy nie mam. O, pięćset. Nie, dawaj peta. No i nie dali, wyłączamy to. O, już ćwiczymy na tym najmocniejszym. Na wyjście potrzeba dziewięćset milionów siły. Przecież to jest takie easy. Patrzcie tym moim shurikenkiem kochanym nożykiem takim. Ja rzucam, robię ciach, ciach, ciach i zaraz mam dziewięćset. No ja zaraz się do tego... O, już jest dziewięćset. Zaraz się do tego nieba dostaniemy. Tylko jeszcze potrzebujemy winy. trzysta tysięcy winów. Uwaga, rzucamy to. dwadzieścia osiem tysięcy, co się dzieje? Ja nie wierzę. Ile tam miało być winów? Bo już zapomniałem i tak rzucam i rzucam i rzucam i nie pamiętam. Dobra, chyba wystarczy. Uwaga. Dobrze, wystarczy. I idziemy na farmę teraz za trzysta tysięcy. Uuu, jesteśmy coraz bliżej nieba. Ale tu jest elegancko. I cyk. Jak nie mam tyle siły? Co jest? Co, co, co? A potrzeb dają mi czternaście milionów. A tutaj? No dwadzieścia dwa! Co to za głupoty gada? Aha, ja już w pandę biję w ogóle, dobrze, nie? Aha, i już w najlepszego. Mam dwa B siły, czajcie to dwa B! Ja w życiu bym nie myślał, że tyle będę miał. Przecież jak ja teraz od razu na maksa. O, o, o to oszustwo jedno. To nie jest na maksa dwadzieścia sześć tysięcy, tylko winów. To ile ja tu muszę zdobyć? Tam potrzeba pięć B, żeby stąd wyjść. Podejrzewam, że pięć B wystarczy, żeby walnąć tu na maksa. Przydałoby się tutaj w ogóle zmienić rzucanie. O, na takiego kunaja. Ale nie mam winów. Więc dobijemy teraz do pięciu B. I normalnie czaśniemy winy. O, jest pięć B. Teraz, dawaj do końca. Jest! pięćdziesiąt tysięcy winów od razu. Ach, elegancko! E, to trochę drogie, to siedemset pięćdziesiąt tysięcy, ja jeszcze tyle nie mam. Spokojnie, bo za chwilę będę miał, jak tylko jeszcze raz rzucę. Jest! Mamy milion, mamy milion, wychodzimy na wulkan. Łojo, dawaj wulkan. Otwiera się, jesteśmy na wulkanie. I tutaj ile się dostaje? Ja cię kręcę od razu od środkowego, od pandy zaczynamy. No i to jest elegancja Francja. Czyli tam już jest niebo. E, wpuśćcie mnie, halo. To już jest to ostatnie, do gdzie ja muszę iść, do super nagrody, cztery siedem miliona. Nie mam tyle. Może jak dorzucę, będę miał prawie pięć milionów winów. trzydzieści tysięcy. To nie jest pięć milionów. Muszę chyba jeszcze poćwiczyć. Jak te rebirthy porobię. trzydzieści cztery miliony teraz dostałem. Uwaga. Teraz czterdzieści osiem i to na tym. Za moment odrobimy wszystko. Ja nie wierzę, a za V I P jest gwiazdka razy dwadzieścia i jeszcze ten najlepszy V I P only dwa. dwieście czterdzieści trzy on ma? A ja teraz biję po czterdzieści osiem. To V I P mają dużo lepiej. Ja nie wiedziałem, że aż tak. Dawaj, V I P-a dzidzia. Ale teraz będę bił. Ale będę bił. Uwaga. Gdzie jest nasza gwiazdka V I P-owska? dwieście czterdzieści trzy, ale tu powinna być V I P. Ale o, jest! czterysta osiemdziesiąt siedem! Tylko jedyna! Żeby wejść do nieba potrzebujemy... Ile? czterysta sześćdziesiąt pięć B?
Dobra, to ja, to dobrze, że ja jednak to wziąłem. Ja muszę to walnąć jakieś osiemset razy! Albo i więcej. A winów tu ile dostanę? Dawaj, dawaj. To jeszcze nie jest na maksa? No dobra. Chociaż nie! Nie, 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 pomyliło mi się. To nie trzeba mieć tyle. czterysta sześćdziesiąt pięć B, czterysta sześćdziesiąt pięć B. To jest rekomendowane. Trzeba mieć tylko winy. cztery siedemset miliona. A jak teraz rzucę? Dalej nie do końca. O ty czwaniaczku. Dobra, poćwiczymy jeszcze trochę. Dawaj, dawaj, rzucaj, rzucaj, bo jesteśmy coraz bliżej. Do trzydziestu B. Ciachaj. Dobra, jest trzydzieści B. No teraz musi być. Uwaga! Jest! trzysta dziesięć tysięcy winów. No to teraz tylko cztery przecinek siedem miliona i idziemy do tego nieba! W końcu doczekam się mojej nagrody! Tak, bo specjalna nagroda mi się należy i ja ją wezmę. No tylko uzbieramy najpierw cztery przecinek siedem miliona, mamy już dwa przecinek dziewięć. No i teraz ostatni rzut i jest cztery osiem, mamy nadwyżkę. Dobra, zobaczmy sobie, co kryje jeszcze te jajo, ta? Żebyśmy wiedzieli, czy straciliśmy pajączek. Epicki pajączek. Aha, tu nawet najgorszy jest epicki, okej? I epicki pajączek siedemdziesiąt dwa. I to już prawie tyle, co to ekskluzywne jajco. Ekskluzywne jajco. Patrzcie, najgorszy daje siedemdziesiąt pięć. Ulala! To dobrze, że więcej tych jaj nie kupiłem, bo w ostatniej krainie w niebie chyba są jeszcze lepsze pety niż w ekskluzywnym jajcu. Ale dobra, właśnie, bo my już mamy winy. Tylko jeszcze jest osiemset trzydzieści pięć tysięcy gemów mamy. Co za te gemy można kupić? Mnożnik gemów, szybkość chodzenia, mnożnik winów, mnożnik siły i szczęście. Patrzcie, pięć tysięcy. Ja! Ciekawe, o ile teraz mi to przyspieszyło. I jeszcze winy. Teraz idziemy na wulkan. Ja w sumie nawet nie wiem, ile ja dostawałem wcześniej. Dobra, idziemy w końcu do nieba, w końcu po moją nagrodę. Otwiera się moje piękne niebo. I teraz, wow, dostałem za darmo ekskluzywne jajco. I ten ninja ma siedemdziesiąt pięć? Tak mało? Przecież już pewnie w tym jajcu są większe. Zielony dragon czterdzieści dwa, a dalej już się nie da pójść. A teraz ciekawi mnie, czy zdążysz tu kliknąć, zanim ten odcinek się skończy. Na pewno nie zdążysz, uważaj, masz mało czasu. Ten odcinek będzie też świetny.